Witajcie, moi drodzy. Czy lubicie powracać do znanych już sobie i lubianych autorów? A jak powracacie, to czy nie macie obaw, czy najnowsza książka lubianego autora nie okaże się niewypałem? Ja i owszem, lubię takie powroty i to nawet bardzo. Jeśli przeczytałem książkę, która mi się spodobała, która z jakiegoś powodu mnie urzekła, to jej autor zyskuje u mnie ogromny kredyt zaufania. Czasami zastanawiam się, czy nie nazbyt duży, no ale już tak jest. I nawet jak się zdarzy, że jakaś pojedyncza książka faktycznie nie jest arcydziełem, to nie powoduje to definitywnego skreślenia tegoż autora, bo z kolejną książką wiążę i tak całkiem spore nadzieje. Rozumiecie więc, moi drodzy, że jak zobaczyłem, że już można kupić nową książkę Leszka Hermana zatytułowaną Galeon, ani chwili się nie wahałem, bo cały czas mam w pamięci Sedinum, które bardzo mi przypadło do gustu. Pierwsze dwie refleksje, jakie nasunęły mi się po przeczytaniu początkowej części książki, to po pierwsze, że bardzo dobrze, że Leszek Herman znowu umieścił akcję swojej opowieści w Szczecinie i szerzej na Pomorzu Zachodnim. To ganianie bohaterów po świecie niczym James Bond, za którym notabene przepadam, jakoś u Leszka Hermana mnie nie całkiem przekonywało. Muszę przyznać, że zaszokowało mnie, jak bardzo autor zdecydował się pójść na całość w kwestii współczesnego języka. A że rzecz dzieje się w dużej mierze w środowisku budowlańców i dziennikarzy, to wprost iskrzy od rzucanych wulgaryzmów. Ale to nie koniec, bo autor bawi się językiem w najlepsze. I oto obok soczystych i bardzo obficie pleniących się wulgaryzmów pojawiają się również i takie oto sentencje. Na biurku i na klawiszach, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, położyła się nagle radosna, słoneczna plama światła. No, a później znowu różne tam K, H, J, P i tak dalej. I co chwilę pada słówko stupor. Jakże ono pięknie tam się wpisuje, niczym mega drapacz chmur na środku bezkresnej pustyni.
Ale zawijasy słowne to jedna strona medalu, a akcja książki to druga strona medalu. Tu dzieje się całkiem sporo. Obserwujemy równoległe działania różnych osób, które realizują swoje zamierzenia. Oczywiście obserwujemy je, bo w taki czy inny sposób one się ze sobą łączą. To coś w rodzaju wyścigu. Choć nie w każdym przypadku jest tak, że sami uczestnicy wyścigu są świadomi, że biorą w nim udział, ale ich działania mają wpływ na pozostałych uczestników wyścigu. Rywalizujący ze sobą dziennikarze, włodarze miasta, urzędnicy magistraccy, politycy czy szef firmy budowlanej, pracownicy tej firmy, policja i prokurator. Wydawałoby się, że interesy przynajmniej tych dwóch ostatnich powinny być zbieżne, ale okazuje się, że nie zawsze tak jest. Przez znaczną część książki autor zwodzi nas co do miejsca akcji. Ma to jednak uzasadnienie w poszukiwaniach prowadzonych przez głównych bohaterów. To oni błądzą i nie bardzo wiedzą, jak poskładać wszystkie elementy tej układanki, tak bardzo zagmatwanej. To naprawdę zagmatwana układanka. Leszek Herman zaskakuje mnie na różne sposoby. Chociaż jestem szczecinianinem z urodzenia, moja praca polegała przez kilkadziesiąt lat na jeżdżeniu po całym mieście i wydawało mi się, że znam Szczecin całkiem dobrze. A tu proszę, na kartach książki pojawia się plac Leona Koczego. Nie miałem pojęcia, gdzie to jest, więc natychmiast zwróciłem się o pomoc do wujka Google'a i opadła mi szczęka. Byłem tam przynajmniej dziesiątki razy. Wykonywałem tam usługi przez wiele lat, ale zawsze były to adresy przy ulicy Grobla, Strzałowska, Światowida, Wiszesława, Świętojańska, ale nigdy nie był to plac Koczego. Jeszcze raz się potwierdziło, że człowiek uczy się całe życie. No wracając do powieści i kredytu zaufania. Z przyjemnością stwierdzam, że opłaciło się dać ten kredyt. Ostatnia książka Leszka Hermana, Galeon, jest bardzo wciągająca. Czyta się ją bardzo przyjemnie. Można z niej sporo się dowiedzieć i nie brakuje w niej różnych smaczków. Polecam. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Do widzenia.